Yo, moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku, bo już nie powiem epizodzie, e, powtarzam to w kółko i w kółko, więc pewnie się już Wam to znudziło. Udajemy się do Kielc, do Kielc na zawody Binkowski. Miałem nie jechać, e, miałem bardzo dużo pracy dzisiaj przewidziane, ale mój podopieczny startuje dzisiaj, Sebastian Toporkiewicz, więc musimy dopilnować, żeby jego forma była naprawdę dopieszczona na ostatni guzik, dopięta na ostatni guzik. Musimy tutaj zastosować oczywiście odpowiednie brązowienie, smarowanie, bo forma startowa jest naprawdę fenomenalna. Stąd za jakieś trzydzieści minut zjawimy się w Binkowskim, miejscu, w którym spędzałem bardzo dużo, bardzo, bardzo dużo fajnych chwil. Dobra, moi drodzy, lecimy i za chwilę widzimy się w Binkowskim. Dobra, chciałem się pochwalić, jak chodzi moja nowa audiczka. Zobaczcie, nie mam sportowego wydechu, ale mogę wykreować podobny efekt. Zobaczcie, przyspieszamy. A co daje taki efekt? Zobaczcie. <laughs> Biała linia boczna, kurwa, jest czad. Po co zakładać jakieś drogie, warczące wydechy, jak możemy zrobić tak? Kurwa, nawet R S Sadlika tak nie warczy. B trzy Turbo, zobaczcie. Takie to proste, wyjechać, wyjechać na linię i słuchajcie, mamy kurwa sportowy wydech. Dobra, taka rada moja na dzisiaj. Odkryłem Eureka, haha, jestem genialny. Dobra, patrzymy teraz na drogę, jedziemy na wprost. Z mojego samochodu przenieśliśmy się do miejsca backstage w Binkowskim. Seba, nasz faworyt do dzisiejszej wygranej. Oczywiście będziemy stosować te nasze triki finalne. Forma jest fenomenalna. Zrobię Wam krótką nagrywkę ze sceny, jak to wygląda. Także czekajcie, trzymajcie kciuki, bo dzisiaj będzie wielki dzień dla tego człowieka. Wierzę w to bardzo serdecznie. Wierzę w to i na pewno dzisiaj będzie forma życia. Będzie czy nie będzie? Musi być. Musi być. Wyjście. Dobra.
Patrz, jak się porobiły prążki.
Seba namaszczony.
Robimy prążki na klacie.
No.
Przecież tu nie chodzi o wygląd.
Dokładnie.
Dobra. Doping.
Czekolada.
Jeszcze krata na
Czy żyły bardziej narysować?
Ej, to wygląda jak ten.
To są, słuchajcie, takie sekrety nasze. E, pamięcie, fi- pamiętacie film trzysta?
Nie, nie trzeba mieć, nie trzeba mieć formy, żeby mieć formę.
No.
Dobra. Można narysować.
Dobra, przyszła pora skończyć to pranie mózgu na zawodach. Ten roller coaster emocjonalny zostawiam za sobą. Oczywiście masa, masa e, e, pozytywnych, jak i ne-, negatywnych emocji e, towarzyszyła takiemu wydarzeniu, a, ale teraz przyszła pora na to, żeby zasilić się. I oczywiście jakbyśmy się mogli zasilić, będąc w Kielcach. Jedno miejsce, które polecam, do którego będę wracał. Mam nadzieję, że dzisiaj mnie nie rozczaruje. Lecimy. No. Dobra, starczy się wygłupiać. Słuchajcie, wszyscy ci, którzy oglądają materiały moje, wiedzą, że każdy dzień taki stresujący jest bardzo często zwieńczony dobrym jedzeniem. Tak i dzisiaj kończymy, wieńczymy ten dzień w Wasabi Sushi. Naszym zwycięstwom z jego ekipą. No oczywiście, co może być lepszego oprócz skończenia dnia z całą masą pucharów, medali i całego bagażnika nagród. Nic lepszego oprócz sushi.
Oprócz sushi.
No to sushi, bonsai!
I tak właśnie szybka transformacja, e, teleportacja prosto do Andrychowa. Dotarliśmy. Dotarliśmy, moi drodzy, w jednym kawałku, stąd jestem z siebie bardzo dumny. Pierwszy debiut na autostradzie, pierwsze dwie paki za mną, cokolwiek to znaczy. Wróciliśmy, dzień był bardzo emocjonujący, oczywiście emocjonalny roller coaster pewnie utrzyma się we mojej krwi jeszcze przez najbliższe dwa dni. Dzisiaj zdarzyło się bardzo wiele fajnych momentów, wiele fajnych chwil, przeżyłem masę radochy, oczywiście troszeczkę rozczarowań, ale takie jest życie. W życiu jesteśmy szczęśliwi, bawimy się, ale oczywiście muszą być też takie momenty, w których delikatnie się rozczarowujemy. Jesteśmy tylko ludz-, ludzkim gatunkiem i to jest niestety wpisane w naszą naturę, że czasami dajemy ciała. Słuchajcie, dziękuję bardzo serdecznie za ten odcinek. Oczywiście mam nadzieję, że trzymaliście kciuki za Sebę i trzymajcie kciuki za niego w dalszym ciągu, bo będziemy współpracować i obiecuję wam, że ten chłopak w tym roku, jeśli nie w tym roku, to do połowy przyszłego roku będzie już zawodnikiem I F B B Pro w kulturystyce klasycznej. To jest zawodnik, który naprawdę może atakować Mistrzostwa Świata, może atakować Mistrzostwa Europy, Arnoldy, nie Arnoldy, co tylko chce. Zwyczajnie dobrze, dobre podejście i będzie się działo. <laughs> Najzabawniejsze w tym wszystkim jest to, że naprawdę mieliśmy dosyć luźne podejście do diety, pilnowaliśmy pewnych zasad, przestrzegaliśmy pewnych zasad i e, ogólnie naprawdę w diecie pozwalaliśmy sobie na bardzo dużo. Myślę, że zrobię z sobą jakieś takie mniej więcej sprawozdanie dla was, żebyście zobaczyli, jak to wszystko wyglądało. No było super, naprawdę fajnie. W Kielcach przybiłem dużo piątek z bardzo pozytywnymi ludźmi. E, Oczywiście bardzo lubię to miejsce, lubię do niego wracać. E, Dzisiaj w roli widza, niestety już nie w roli e, ambasadora, ale w roli widza powiem wam, że czułem się zdecydowanie lepiej, le-, mniejsza presja, e, równie fascynujące emocje, także to mogę powiedzieć. Dobra, moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie. Lajkujcie, łapka w górę, subskrybujcie.
I będziemy działać dalej. Teraz obiecuję, że będę troszeczkę bardziej aktywny. Powiem Wam, że całkiem mi to otworzyło oczy, to dzisiejsze doświadczenie podczas tej wycieczki. Widziałem, doznałem i zrozumiałem, co tak naprawdę mnie omijało przez te wszystkie lata, kiedy prawo jazdy nie miałem, nie byłem mobilny, także teraz mam nadzieję, to wszystko nadrobię. Powiem Wam, że auto mam już chyba dwa tygodnie niecałe, a już zrobiłem tysiąc pięćset kilometrów, także tylko po tych okolicznych tutaj oczywiście dróżkach. Dobra, moi drodzy, nie, nie, nie przedłużając, zapraszam Was na kolejny odcinek. Do zobaczenia. Pozdrawiam. Pa. Tamtędy? Którędy do galerii? To? Tamtędy?